Mordekaiser jest największym koksem, jakiego spotkasz w League of Legends. I z tym nie byłoby problemu, bo w świecie gry metoda na strusia pędzi wiatra jest zadziwiająco skuteczna, ale nie w momencie, kiedy Morde zabiera cię do Brazylii i zaczyna okładać ci po mordzie swoją wielką stalową maczugą. Dając się zerkować Mordekaiserowi, to tak jakbyś dobrowolnie wszedł do ringu z Mike'em Tysonem. I o ile bokserów da się zrozumieć, że dają się obijać po mordzie, no bo zarabiają na tym miliony, tak walka z Morde nie niesie ze sobą żadnych korzyści. Jedyne, co z tego wynosisz, to permanentną traumę przed maczugami i minus szesnaście L P. Ale hej, nie spodziewaj się zbyt wiele od gracza ligi, co nie? Zacznijmy od najważniejszego i tego, co w zasadzie definiuje Mordekaisera jako postać, czyli od jego domu rodzinnego, Brazylii. Nazywanej też Radomiem, Sosnowcem, Białymstokiem i w zasadzie jakimkolwiek innym nieprzyjemnym miejscem, w którym jedyne, co cię czeka, to odrobina wpierdolu. I o ile jestem ogromnym orędownikiem wpierdalania się, tak dostawania wpierdolu to już nie polecam. A jak Morde zamknie cię w ulcie, to możesz być pewny, że nie zostaniesz tam ani herbatki, ani paluszków w szklance. Tak jak mówiłem na początku, najlepszą metodą na poradzenie sobie z Mordekaiserem to uciekanie od niego, bo on nie jest zbyt mobilną postacią. Dlatego właśnie Morde na R C zamyka przeciwników w kole i zaczyna się gra jak w filmie złego mister Beasta. Kto ostatni wyjdzie z koła, ten wygrywa życie. A dzięki uprzejmości Riot Games zabawa jest uczciwa i nie da się wykorzystywać błędów, no bo ich nie ma.
Co jest? Czemu no? Co? Co? Och, co? Co tu się stanęło?
Niestety to nie jest tak, że możesz zamknąć przeciwnika w swoim ulcie, kiedy tylko chcesz. To znaczy przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu możesz, jasne, ale niektóre skurczysyńskie postacie czasami stają się odporne na to i to jest po prostu chamskie.
Ja robię.
Co? To tak działa?
Jak?
Ja użyczyłem R jakąś się ze swojego E. I mam cooldown na R C, go nie zamknąłem nawet. Dobra, jest debilem. <laughs>
Jezu.
Jako początkujący Mordekaiser możesz nie znać pewnych niuansów dotyczących gry naszą mordką, jego preferencji czy upodobań. Bo na przykład taka ciekawostka. Mordekaiser nie znosi pomarańczy. Na sam ich widok jego mina się skrzywia, a jego zbroja rdzewieje. A jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z Mordekaiserem, to skąd masz wiedzieć takie rzeczy? Albo to kiedy możesz zerkować, a kiedy nie. <gasps> Co?
Unstoppable jest.
Ja pierdolę. Nie wiedziałem, że tak działa. Dobra, do jego ulti jeszcze wrócimy, don't worry. Ale jak to powiedział nasz rodak, święty Jan Paweł drugi, nie samym ultem człowiek żyje, bo Morde ma też inne skille, które są genialne. Dlaczego genialne? Bo są proste. W odróżnieniu od takiej Bel'Veth, która na jednej umiejętności ma trzysta siedemdziesiąt cztery różne pasywki, których i tak nikt nie ogarnia, no bo komu by to się chciało czytać. Ale u Morde jest inaczej, bo na Q masz bardzo agresywne wbijanie gwoździa, które robi krytyczne obrażenia, kiedy atakujesz tylko jeden cel. I jeśli masz zadatki na młodego fakera, to istnieje pewien trik. Q, a potem flash, nie dając przeciwnikowi czasu na reakcję. Ryzykowny, jeden z najcięższych trików w całym League of Legends. Tak, dobrze słyszałeś, w całym League of Legends. Ale za to nieziemsko skuteczny i efektowny.
<laughs> Kurwa. W to umiejętność, przez którą mam pewną teorię spiskową, według której Mordekaiser to zaginione dziecko Patryka Rojewskiego, bo na W dostajesz tarczę. Nie, nie, to jeszcze nie to. Bo jak użyjesz drugi raz W, to zjadasz tarczę i dostajesz życie. Na E przyciągasz do siebie wrogów i to tyle. Bardzo prosty i fajny skill, a jeśli trafisz z E, to już nie da się nie trafić z Q, które jest twoim głównym damage'em.
Dlaczego wygrywasz?
<laughs>
O, o nie! <laughs> O nie, ale zło.
Nie. A jeśli jesteś pussy gamerem, to możesz też użyć E do uciekania. Ale chyba nie jesteś pussy gamerem, co? Q i E to są niestety skillshoty. Bardzo łatwe do trafienia, ale wciąż skillshoty. Na szczęście Mordekaiserem nie musisz niczego trafiać, bo masz swoją pasywkę. Wystarczy, że trzy razy zaatakujesz przeciwnika i odpala ci się W Amumu, które zadaje większy damage niż W Amumu, ma większy zasięg niż W Amumu, jeszcze daje ci movement speeda. I serio, to jest chyba najbardziej przejebana rzecz w całym Mordekaiserze.
No. <laughs> Dobra.
Po chuj trafiać z Q. Nie musisz niczego trafiać, nie musisz niczego robić. Jeśli przeciwnik jest na tyle głupi, żeby z tobą walczyć, to możesz być pewny, że to nie skończy się dla niego za dobrze. <laughs> Tym razem stanie i nie, nie wyszło na dobre. No jest jakaś zjebana, nie? Co to kurwa jest? Nie podchodź do Mordekaisera o trzeciej w nocy, o pełni księżyca i w sumie to nigdy do niego nie podchodź. Serio. To jest taki test na inteligencję. Jeśli walczysz z Mordekaiserem, to tak jakbyś oglądał ten film i jeszcze nie miał suba. To dokładna odwrotność tego, co powinieneś robić.
Czemu się napierdalają ze mną na pierwszym? O co chodzi? To, że mam E, to nie <laughs> znaczy, że nie mam...
Nie mam pasywy, co?
Kurwa! Uciekł.
Mordekaiser to jest taki czad, że przeciwnicy nie są twoimi przeciwnikami. To są jakieś słabo zaprogramowane boty, a ty jedyną prawdziwą walkę, jaką toczysz, to tą sam ze sobą, żeby nie intować. No ale wszyscy wiemy, jak to się zawsze kończy.
No nie pierdol.
Normalnie grając w ligę, chcesz wykorzystywać przewagę liczebną, uderzyć przeciwników tam, gdzie się jej nie spodziewają i za wszelką cenę wygrać grę. Nawet gdyby oznaczało to pozbycie się jakichkolwiek zasad moralnych i piknięcie mastera. Mordekaiser taki nie jest. Tu obowiązują zasady. Kieruje się honorem, a jeśli ktoś chce stanąć z sobą do pojedynku, nigdy nie odmówi szlachetnej walki jeden na jeden, nawet jeśli masz obok siebie swojego kolegę z drużyny.
Nie wiem, czy to było mądre, co ja zrobiłem, ale zrobiłem to.
Też nie wiem. To było mądre.
Ja każdy zrobił. Kartus bottom.
Jeśli zabijesz kogoś w swoim ulcie, to wysysasz jego duszę i dostajesz część statystyk zabitego przeciwnika aż do momentu, kiedy się nie odrodzi. Co jest idealną wymówką, żeby ukraść drużynie free killa dla lepszego dobra.
<laughs>
Coś ty mu zrobił, chłopie,
Chciałem killa.
Używając Erki Mordekaisera poznajesz Ligę Legend z zupełnie innej strony, bo w Shadow Realmie prawa fizyki i zasady gry nie mają żadnego znaczenia. Tam jest zupełnie inna rzeczywistość.
Aha, ty by tam wciągnąłeś jeszcze.
Dawaj go. On mnie to zabije, ale ty go zabijesz.
Dupa nie zabijecie.
Ile to go, ile to mu trwa?
O. Oj.
To mu się nie skończy nigdy, jakie jest u mnie w ulcie?
O, wybiłam go, zmaczugowałam.
Dobra, worth.
A teraz napisz w komentarzu, jaką postać chcesz zobaczyć w kolejnym nieporadniku, a jeśli Ci się podobało, to zostaw lajka.
No chodź tu, śmieciu. O nie.
Jestem tu, jestem.
Nie ty!
To nie było do ciebie, Xoras. <laughs> O!
Ja jestem.
Łatwo z nim, nie? Łatwo.
Ale koks.